No siemanko, z powrotem. My się już będziemy żegnać. To jest ostatnia część. Zrobimy ją to już tak w około dziesięciu minutach. No siadaj, Olaf, pokaż się.
Cześć.
<laughs> W czapce pilota i w masce orka.
No. O.
Tak pokazywałem w tamtej części.
O.
Jestem Robert G K cztery trzy.
O.
Tak ktoś nie oglądał poprzednich części. A to jest? A ze mną jest?
Olafo!
O. I w tej części już się będziemy żegnać. Już wszystko posprzątaliśmy.
O.
Olaf, ogarnij się trochę.
Dobra. Masz.
Już, my, już będziemy się żegnać z widzami, nie? No. Pogoda za oknem jest brzydka.
W pierwszej...
Bardzo brzydka.
Ej, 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 o, dobra. W pierwszej części głównie rozmawialiśmy, w drugiej głównie graliśmy w bilarda i w kikiriki rzucaj nasionkami, a... W...
W trzeciej już będziemy się powoli żegnać.
No i będzie taki jakby karnawał, no.
Nie, będziemy się żegnać. Ja, ja jeszcze opowiem, jak będzie szło z, z tymi filmikami Giny. No nie? Znaczy mojego psa. Wiecie o co chodzi.
Ja i mój pies u boku po lewej.
Ty jesteś moim psem? Fu, w okulary się głupio bije. Ale dobra. Odcinki będę wrzucał codziennie, to znaczy będę się starał. Bo tak czasami też nie mam czasu, nie?
Jestem stary urk.
Nie udawaj aliena, bo nie umiesz. Zostaw mojego kija od bilarda.
Aj.
Nie! Nie traktuj mnie tak, panie starszy. Ja boję się twojej twarzy. Oj, tego nikt nie słyszał. Nikt tego nie słyszał.
Ala,
Ula, ula. U, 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 u.
ula, ula.
Bez kitu. Jesteśmy, jesteśmy Apokalipto. U, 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 u.
Nie, jesteśmy, kurde, rycerzami Jedi.
Bez kitu, Olaf. Zdejmij maskę i pokaż swój marsz Imperial brwiami.
Nie.
Pokaż.
Nie.
Nie wstydź się.
Nie. Nie.
Tak. Olaf pokaże za trzy. No weź, Olaf, no pokaż.
Nie.
Proszę. Pokaż. Zrobię hicior.
Nie.
Pokaż przed kamerą.
Nie.
No pokaż.
Bo to potem wrzucisz na bloga.
Nie.
No tak.
Nie wrzucę. Obiecuję, wrzucę to na prywatne.
Dobra.
No dawaj.
Nie, wstydzę się.
Przecież wrzucę to na prywatne.
Dum, dum, dum.
A przybliż się.
Tak, odsuń.
Czekaj, wyłączę muzyczkę.
Odsuń, odsuń się.
Żeby...
Ej, no.
Kurde, czekaj.
Kamera. To będzie o tak.
I tak się już muzyka kończyła.
Jak wygląda?
No.
Nie.
<laughs> Chodź tu bardziej.
Dum, dum, dum. No.
No tak. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dobra już. Dum, dum, Na początku jeszcze, na końcu już puszczę muzyczkę z G T A.
Harlem Shake! Puść Harlem Shake.
Nie mam chyba tutaj Harlem Shake.
Nikt tego tam...
Zapomniałem ściągnąć. O, tu. Mam hymn. A dobra, puszczę Guns N' Roses. Gibsona nie będę puszczał.
Grubson jest głupi.
Guns N' Roses jest bardzo znana, na pewno każdy ją zna. A C D C tak samo.
Nieprawda. Ej, dawaj! Będziemy przy y, tym. Przy Guns N' Roses walczyć na miecze świetlne.
Bez kitu, ale taka cisza jest.
Nie mi tu!
Ale z tańcem. <laughs> Ja wcale nie umiem tańczyć. Wezmę szczotkę. To jest moja tarcza. Co my robimy?
Kujawiaka tańczy każdy z nas.
Dobra, cicho. Dobra. I my się już żegnamy.
Nie, jeszcze nie. Ty, kurde Jęcu, ty. Siadaj tu.
No.
Dobra, jeszcze nie. Jeszcze tylko...
Nie, ja nałożę tą dziadowską czapkę.
Jeszcze tylko...
Tak w niej wyglądam jak pilot.
Marsz!
Jeszcze Marsz Imperial.
Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down.
I'm a your father.
Ej, dawaj mi swój miecz. Gdzie on jest?
Nie wiem. Moja mama tu się się brka, ale nieważne.
Down, down.
<laughs> Jestem, jestem Luke Skywalker w czapce. I'm a your father.
Ale nie, bez kitu, ty jesteś tym, yy, no, pilotem Luke'em Skywalkerem.
No. I'm...
Ja jestem Vaderem.
Wiem.
I am your father. Down, down, down. A! Down, down. Czekaj, bez kitu. Ty trzymaj o, normal, o tak pałkę.
A,
Ale nie, dawaj, to tak w tej reklamie internetu, że który jest szybszy internet? Internet L T E czy jakiś tam?
Ty jesteś zwykły.
Nie, i ten sobie tak stoi.
Ty jesteś zwykły.
Dobra.
Ty, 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 ty.
Czekaj, Dobra, tego nie było. Dobra, puszczę jeszcze raz muzyczkę.
I to jest będzie koniec. Ostatni Ostatni.
Koniec. Dobra,
Nie! Jeszcze ostatni pojedynek na, na baseball.
Dobra, masz.
No! Łamać nogi! I ostatecznie Lord Vader wygrał.
Dobra. Dobra. No to do widzenia. Ja będę wrzucał, ja będę wrzucał codziennie, się postaram, filmiki.
Do widzenia.
Ja byłem Robert G K cztery trzy, ze mną był Ola, Olaf.
I dziadyga.
Więc
Czekaj, czekaj, czekaj.
No kończymy. Kończymy.